Siema, jestem Kalusiak, ty. Dzisiaj robimy rekrutację do mojego teamu. Jest dzisiaj ze mną...
JD.
Mikeo.
JD.
Dobra, serio, Kruk. Znaczy Wrona.
Wycisz ich i zacznij od nowa.
No, jest z nami Kruk. I robimy rekrutację dla Mikeo. Do mojego teamu.
Ej, nie, ej, Kalusiak, poczekaj, weź na chwilę przerwij.
No.
Ej, weź tam tylko wycisza i od
Czekaj.
Esa.
nowa.
No dobra.
Ja też powyciszam.
Ogólnie to jeśli chcecie rekrutację do teamu, to piszcie w komentarzu. Są już 3 osoby, więc dobra. Rozpoczynamy gierę. Ej, ty Mikeo jesteś? Jesteś, jesteś.
Tak.
Więc dobra, to jest pierwsza runda.
O, obok siebie.
No. O kurde.
Pierwsza. Do ilu gramy?
No, do 10 gramy. No 1-0 wygrywasz.
Okej. Nie, po prostu ten, kto będzie miał pierwszy 10. Czy jak?
Nie. Przynajmniej 6 rund musisz wygrać. Albo dawaj może do 5.
Jak będzie remis, to przechodzę. Kurde.
No 1-1.
Mhm.
O, 2-1.
Kurde.
Ale pamiętaj, gramy do 10. Trochę szybko idzie nawet.
Mhm.
Więc dobra, lecimy. O kurde. Chyba się spociłeś.
No. Ej, czemu to jest 150 HP tylko?
Ktoś do mnie dzwoni. No halo. Czekaj, bo robię tu rekrutację, co? No jakie? Tylko 3, a co?
Największa ranga, którą ktoś ma członek, to jaka?
Platinium?
Jeden ma ty, tak?
Nie. Ty masz największe srebro. Tylko musisz coś napisać.
No właśnie, wiesz, jaki jest problem?
Co? A czekaj, to może na mesie ci zrobię platinium?
Na mesie?
No, ale to też zależy, czy można dawać rangi.
Na mesie chyba nie.
Wygrywam 3-0.
No.
3-1, 3-1.
Ej, czemu to jest tylko 150 HP? Ej.
Na mesie chyba się nie da dać rangę.
Da się raczej. No bo tak ustawiłem.
Da się. Da się dać rangę?
No. Aha.
Laser wleciał.
Wygrywasz 2-3.
Mhm. Chyba przegrywam.
No przegrywasz 2-3. 3-2. Wygrywam. Dobra, czelo, bo robię mu rekrutację.
Nie, jak jest remis, to przechodzę. Jak jest remis, to przechodzę.
Musisz... Co? No tak, musisz przynajmniej wygrać 6 rund.
A nie 5? Bo a remis?
No dobra, to 5.
Ja edytować schodów nie potrafię.
O kurde.
Ocenię się?
Bo to twoje! Ty, to było moje.
Nie, to moje.
Wygrywasz ile?
3-3.
No. Więc przynajmniej jeszcze dwie rundy musisz wygrać i... No i przechodzisz do teamu.
Spoko.
To było zedytowane. No nie, tego chłopa muszę wyciszyć, bo nagrywam odcinek.
<coughs> O Boże.
Dobra.
Co ty za odcinek nagrywasz?
Ja wyciszę.
No ten.
A czekaj, ja wyciszę.
Rekrutacja do teamu.
Chciałam wyciszyć.
No co za odcinek robisz?
Teraz. Nie, jest 4-3.
Ej, co za odcinek robisz?
To jest 4-3 dla mnie.
No rekrutacja do teamu.
Jakiego?
Do mojego.
To sobie po tej rundzie go wycisz.
No to mogę komuś też zrobić rekro.
No mogę.
Już jest. No czekaj, 3.
No już jesteś.
Jak ktoś chce do Shadow Teamu.
A już mam 5.
Do jakiego teamu?
Co mówiłeś?
No to wygrałeś już.
No. A co, chcesz już kończyć? Prawa jeszcze nie.
Nie, ale odcinek już zakończę. Więc dobra, wygrał Mikao Best. Chyba że później możliwe będziesz mógł przejść na srebro i na żelazo. Największa ranga to platinium.
Na której tylko ty jesteś, nikt inny na nią nie wejdzie.
No, Mikao wygrał, przechodzi do teamu, więc to będzie czwarta osoba, więc tego odcinku by było na tyle. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, więc elo.